Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będzie to szybki odcinek, ponieważ będzie to reakcja na najnowszy zwiastun. Zwiastun do najnowszego nadchodzącego dodatku do Simsów, czyli The Sims 4 Ranczo. Widoki ogólnie są niesamowite. Już od początku czuć ten klimat dzikiego zachodu. Tutaj nowości za dużo na razie nie widzę, oprócz konia oczywiście. Miasteczko jest ładne nawet, inne na pewno. Bary, no spoko, zawody jakieś konne, skakanie przez przeszkody, prowadzenie własnego rancza. W ogóle tutaj jeszcze się tak cofniemy. Widzicie? Tutaj w tle jest taka jakby szyba na całą ścianę. Jeżeli będzie jakiś taki element, przeszklone drzwi czy ściany całe, to będzie super. Naprawdę bardzo tego potrzebuję. I tutaj chyba te kuski będą i owieczki będą pod takimi elementami, tak mi się wydaje, i nigdy nie będą dorastały, ale to nie wiadomo. Nigdzie nie było dużej kozy i owcy. To jest takie słodziuchne! Serio, słodziaki. Nauka jazdy na koniu, ujeżdżania konia. Tutaj robienie wina, więc spoko. Spoko. I podobają mi się też te, nie wiem czy to będzie, pewnie nie, ale te reakcje zwierzątek są takie cudowne. Z koniami nie przepadam, ale kuski i owieczki, słodziuchne! Wybór w sumie tych koni, dostosowania sobie koni będzie spory, więc fajnie. Tutaj mamy pokazane różne chody. Szczerze konie mnie interesują najmniej, ale świat jest moim zdaniem piękny. O, i tutaj winko piją. Może będzie można też jakieś wydarzenia robić.
I tutaj będzie za chwilę taki jeden ciekawy fragment. Tutaj mamy ducha, który pije winiacza i wraca do życia. O, tu wróciła do życia, także może kolejna mikstura na śmierć. I tak, jeżeli kupimy grę przed 31 sierpnia, to w gratisie będzie gitara, koło i bujany fotel. Premiera jest 20 lutego i jedna bardzo ważna kwestia. Simsy, dodatek, ten dodatek podrożał, jest za 189 zł 99 groszy. Poprzednie dodatki są i tak już podrożane za 179,99, więc tutaj niestety tylko w Polsce, w innych krajach nie widziałam takiego wzrostu cen. Jak sprawdzałam kurs walut, to też wychodzi, że u nas drożej. No ale trudno.